Dzień dobry, jesteś na kanale Nowy Marketing Medyczny. Mamy nadzieję, że miło spędzisz z nami czas i zdobędziesz wiele wartościowych informacji na temat tego, jak rozwijać swój prywatny gabinet, swoją placówkę i jak pozyskiwać więcej pacjentów. I to też jest temat dzisiejszego odcinka. Pozyskiwanie większej ilości pacjentów na zabiegi i drogie procedury medyczne. Stworzyliśmy w ImageMed proces, który się składa z kilku elementów i dzisiaj omówimy pierwsze dwa, czyli jak ustalić cel oraz jak stworzyć opis idealnego pacjenta. Dlaczego to jest tak ważne? Już odpowiadam. Ja nazywam się Paweł Jędrzejewski, jestem konsultantem do spraw marketingu medycznego i witam Cię w imieniu zespołu ImageMed. Wspólnie z agencją ImageMed tworzymy marketing dla lekarzy, placówek medycznych, klinik i innych osób związanych z świadczeniem usług zdrowotnych. Jak wspomniałem, skupimy się dzisiaj na omawianiu tego, jak ustalić cel oraz o tym, jak stworzyć opis idealnego pacjenta. W starożytnym Rzymie istniał zwyczaj, że uczty rozpoczynano od rozdania ucztującym jajek, a kończono rozdając jabłka. Był to na tyle powszechny i silny zwyczaj, że nawet poeta Horacy zapisał sentencję ab ovo usque ad mala, co dosłownie oznacza od jajka do jabłek, a w powszechnym użyciu ta mądrość oznaczała od początku do końca. I tak też należy podchodzić do procesu pozyskiwania pacjentów, zaczynając od początku i zmierzając do końca procesu. Cel. Początkiem jest ustalenie, ilu pacjentów chcemy pozyskać, na jakie usługi i w jakim okresie czasu. Jest to ważne ze względu na to, że do pozyskiwania pacjentów potrzebujemy określonych zasobów, czy to finansowych, czy też czasowych. Dodatkowo większość z lekarzy funkcjonuje w układzie pracy w kilku placówkach, dlatego ważny jest czas, aby mieć go odpowiednio dużo. Dodatkowo korzystając z różnych kanałów komunikacji musimy do nich przygotować odpowiednie materiały. Przykład. Możemy ustalić cel, że chcemy pozyskać 30 pacjentów, nowych pacjentów na jedną usługę w okresie 3 miesięcy.
Średnio statystycznie jest to 10 pacjentów miesięcznie, ale może się zdarzyć, że w pierwszym miesiącu będziemy mieli 5 pacjentów, w drugim miesiącu 9, a w trzecim 16. I będzie to zrealizowany cel, mimo że miesięcznie nie osiągnęliśmy wyniku średniego, czyli 10. Dlatego trzeba się zastanowić, znając specyfikę swojej usługi, ilość pacjentów, które do tej pory pozyskiwaliśmy lub pozyskuje konkurencja, aby te cele były realne, aby te cele miały pokrycie w zasobach, w budżecie reklamowym, w czasie na przygotowanie materiałów, w czasie na przykład na konsultacje, które musimy wykonać. W naszym procesie pozyskiwania większej liczby pacjentów mocno skupiamy się na tym, aby wybrać maksymalnie 3 usługi. 2-3 usługi to jest taka ilość, która pozwala nam skupić się na ich wypromowaniu, skupić się na przygotowaniu komunikacji z potencjalnymi pacjentami, odnalezieniu tych pacjentów, aby dotrzeć do nich z informacją, że mogą swój problem zdrowotny rozwiązać. I nie może to być większa ilość, dlatego że wtedy się zwyczajnie rozdrobnimy, rozproszymy naszą energię. A poza tym trudniej nam będzie znaleźć i przebić się z informacją o bardzo wielu usługach przez konkurencję, przez działania w internecie innych placówek. Dlatego skupienie się na początku, przez pierwszy okres jednego lub dwóch kwartałów na minimalnej liczbie usług, które chcemy wypromować, zwiększa nasze szanse na sukces w tym zakresie. Trzecim elementem z tego pierwszego celu, czyli czasu, rodzaju usług, jest ilość pacjentów. Tutaj musimy brać pod uwagę to, jakim my czasem dysponujemy, czyli czy mamy 2 dni po 8 godzin, aby wykonywać zabiegi, czy jest to może jedno popołudnie w tygodniu, a może na przykład jeden tydzień. Z naszego doświadczenia wynika, że lepiej jest mieć codziennie 2-3 godziny na kontakt z pacjentem, niż na przykład 2-3 dni raz na 2 tygodnie. Dlatego, że częsta ilość dostępnych godzin dla pacjentów sprawia, że stajemy się bardziej dostępni. Że jeżeli pacjentowi nie pasuje skorzystać z naszej usługi w poniedziałek, to może skorzysta w środę albo w czwartek. A jeżeli zamkniemy naszą dostępność do 2 dni, na przykład w ciągu 2 tygodni, no to sami eliminujemy swoją atrakcyjność i oddajemy pole konkurencji, która jest po prostu bardziej dostępna, nawet jeżeli ceny są u nich wyższe lub specjalista jest mniej znany.
Podsumowując pierwszy element strategii pozyskiwania pacjentów naszego procesu, czyli cel. Pamiętaj, aby cel był konkretny, żebyś wiedział, ilu pacjentów chcesz pozyskać, w jakim czasie będziesz to mierzył oraz na jakie usługi tych pacjentów pozyskujesz. Jeżeli tego nie zrobisz, to prawdopodobnie Twoja energia się rozproszy i ani Ty, ani Twoi pacjenci nie będziecie z tego zadowoleni. Nie zbudujesz swojej pozycji eksperta, nie zwiększysz swojego przychodu i będziesz w podobnej sytuacji, miotając się między różnymi pomysłami i działaniami marketingowymi. Zatem cel to podstawa, cel to Twoje up-owo. Przechodzimy do punktu drugiego, do tego, aby stworzyć opis idealnego pacjenta i dlaczego ten opis jest tak ważny. Czym jest ten tajemniczy obraz idealnego pacjenta? W każdym szanującym się podręczniku do marketingu, w każdej dobrej, dobrej książce jest rozdział o personach i grupach docelowych. I tym mniej więcej jest obraz idealnego pacjenta. Przez 4 lata naszej współpracy z lekarzami, z przedstawicielami zawodów medycznych musieliśmy zmodyfikować to, co funkcjonuje w takim powszechnym marketingu i stworzyć własną metodę określania tego, kim jest odbiorca usług medycznych i nazwaliśmy to obrazem idealnego pacjenta. Tworzenie obrazu idealnego pacjenta rozpoczynamy od pewnych ćwiczeń mentalnych z użyciem również kartki, długopisu, aby sobie zapisywać swoje przemyślenia. Jedną z najważniejszych cech obrazu idealnego pacjenta, którą musimy wyłuskać z ogółu informacji, jest to, jaki problem zdrowotny posiada, który ty rozwiązujesz. Oraz drugi ważny element, jaką potrzebę zdrowotną posiada, którą ty rozwiązujesz. Gdyż nie zawsze pacjent musi mieć problem zdrowotny. Czasami potrzebuje pomocy lekarza medycyny estetycznej, czasami potrzebuje wsparcia psychologa, psychoterapeuty, ale ważne jest, żebyś odkrył, jaki problem zdrowotny swoich pacjentów rozwiązujesz oraz również, żebyś odkrył, jakimi potrzebami zdrowotnymi się kierują przy wyborze ciebie jako specjalisty.
Zatem obraz idealnego pacjenta to zbiór informacji o takim wyimaginowanym, ale idealnym pacjencie na Twoje usługi. I składa się on poza problemem zdrowotnym, potrzebą zdrowotnym z takich informacji jak wiek, płeć, miejsce zamieszkania, gdyż w wielu usługach ma znaczenie odległość. Są usługi, na które pacjenci przyjeżdżają 5 km, są usługi, na które przyjeżdżają z odległości 80 km, ale są też takie, gdzie przyjeżdżają z drugiego końca Polski, jeżdżąc z Krakowa do Szczecina, ale są również takie usługi, że pacjenci przylatują z Miami albo z Australii. Kolejnym elementem bardzo ważnym, o którym się często zapomina, jest to, że należy określić, jaki budżet powinien posiadać pacjent, aby mógł skorzystać z Twoich usług. Jeżeli nie ma potrzebnego budżetu, to nawet jeżeli spełnia wszystkie inne kryteria, to nie skorzysta z Twojej usługi i kierując do niego na przykład komunikat marketingowy, informacje w mediach społecznościowych, możesz po prostu nie trafić i nic z tego nie będzie. Kolejna ważna sprawa to stan zdrowia. Nie zawsze pacjent musi na coś chorować. Często jest tak w wielu usługach, na przykład medycyny estetycznej, że pacjent nie choruje i musi być po prostu zdrowy, żeby z usług mógł skorzystać. Czyli ważne jest również określenie, jakie są przeciwwskazania i co wyklucza z bycia Twoim pacjentem. Kolejna rzecz. Motywacja. Musisz poznać motywację Twoich pacjentów. Są to różne rzeczy. Na przykład pacjenci, którzy decydują się na laserową korekcję wad wzroku, są to często młodzi ludzie, którzy z powodów zawodowych albo w wyniku planowania swojej kariery w służbach mundurowych muszą poprawić swój wzrok, likwidując okulary i soczewki w swoim codziennym życiu, aby móc się dostać do odpowiedniej szkoły lub do odpowiedniej pracy. I jest jeszcze taka ostatnia bardzo szeroka kategoria, inne informacje, czyli pacjent może mieć dodatkowe potrzeby, wymagania związane z obsługą siebie jako pacjenta, może chcieć większej ilości dyskrecji, może chcieć mieć na przykład znieczulenie miejscowe albo całkowite i też należy to uwzględnić, czy jest na tyle duża grupa osób z tą inną potrzebą, aby tworzyć obraz idealnego pacjenta.
I wykonując to ćwiczenie, czyli tworząc obraz idealnego pacjenta, szybko zorientujesz się, że tych idealnych pacjentów masz kilku, kilkoro. Może być tak, że twoimi pacjentami są tylko kobiety, czyli dzielisz te kobiety na przedziały wiekowe. Może się zdarzyć tak, że twoimi pacjentami są tylko osoby, które przekroczyły 50-60 rok życia, na przykład kliniki, które usuwają zaćmę. Może się zdarzyć tak, że twoimi pacjentami są tylko rodzice małych dzieci, które na przykład mają zeza, albo twoimi klientami są tylko mężczyźni, jeżeli chodzi na przykład o usługę powiększania penisa. Więc może się okazać, że obrazów idealnego pacjenta masz kilka i to jest bardzo dobre, że masz ich kilka, dlatego że do każdej z tych grup może trafiać inny przekaz, komunikacja, marketing, który przekona ich do skorzystania właśnie z Twoich usług, a nie z usług konkurencji. Zatem, podsumowując w jednym zdaniu, obraz idealnego pacjenta jest opisem osoby, która może skorzystać z Twoich usług, spełnia wszystkie Twoje kryteria, wiesz, czym się motywuje, ile musi mieć pieniędzy. I to właściwie tyle w pierwszym odcinku naszych materiałów o procesie pozyskiwania większej ilości pacjentów. Omówiliśmy sobie cel oraz to, jak stworzyć obraz idealnego pacjenta. W kolejnym odcinku, który się ukaże już za tydzień, przynajmniej taką mam nadzieję, omówimy dwa kolejne elementy, czyli miejsca, w których znajdują się Twoi pacjenci oraz tworzenie planu działania, który pozwala ruszyć z energią i do przodu w procesie pozyskiwania pacjentów. Mamy nadzieję, że te informacje, które przekazaliśmy, okażą się przydatne. Lajkujcie, szerujcie, obserwujcie nas na wszystkich kanałach, na tych, które są dla Was wygodne, czy to podcast, czy to kanał na YouTubie, czy nawet nasz blog do poczytania. Pozostańmy w kontakcie, jeżeli macie jakiekolwiek pytania, możecie śmiało je wysyłać do nas. Na pewno na wszystkie odpowiemy i zapraszamy również do konsultowania Waszych problemów z marketingiem, z promocją i z innymi elementami związanymi z obsługą pacjentów. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia i do zobaczenia.